Uroczystości pogrzebowe Jana A. P. Kaczmarka. Laureat Oscara spocznie w Krakowie. Jan A. P. Kaczmarek nie żyje. Pogrzeb znanego kompozytora odbędzie się w sobotę dwudziestego piątego maja o godzina dwunastej w kościele Święty Piotra i Pawła przy ulicy Grodzkiej pięćdziesiąt dwa A w Krakowie. Laureata Oscara spocznie na cmentarzu Rakowickim. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku córka Jana A. P. Kaczmarka publicznie poinformowała fanów, że jej ojciec jest ciężko chory. Znany kompozytor cierpiał na nieuleczalną neurologiczną chorobę, zanik wieloukładowy. Niestety, ale do tej pory nie wynaleziono lekarstwa na to rzadkie schorzenie. Jan A. P. zmarł dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w wieku siedemdziesięciu jeden lat. Uroczystości pogrzebowe Jana A. P. Kaczmarka. Laureat Oscara spocznie w Krakowie. Pogrzeb Jana A. P. Kaczmarka ma charakter oficjalny. Oprócz osób ze świata kultury mają wziąć w nim udział władze państwowe. Artysta jeszcze przed śmiercią mówił, że chce zostać pochowany w Krakowie. Taka była jego wola. W ostatnich latach kompozytor związał się z Krakowem nie tylko artystycznie, ale też rodzinnie. Tutaj też był leczony w ostatnich miesiącach, powiedział Polskiemu Radiu dyrektor Narodowego Centrum Kultury Robert Piaskowski. Jan A. P. Kaczmarek, kim był? Jan A. P. Kaczmarek miał siedemdziesiąt jeden lat. Urodził się w Koninie. To dzięki niemu w Poznaniu odbywał się festiwal Transatlantyk. Ponadto stworzył muzykę do ponad siedemdziesięciu filmów fabularnych i dokumentalnych. Pisał także do spektakli teatralnych w Polsce i U S A. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku na stałe zamieszkał w Los Angeles. Jego talent szybko docenili nowojorscy krytycy, którzy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku przyznali mu nagrodę Drama Desk za najlepszą muzykę teatralną roku. W dwa tysiące piątym roku Kaczmarek zdobył Oscara za muzykę do filmu Marzyciel. Stworzył też ścieżki dźwiękowe do kinowych hitów jak Całkowite zaćmienie, Plac Waszyngtona, Aż po grób, Quo Vadis, Wojna i pokój czy Bracia Karamazow.
dwudziestego pierwszego maja we wtorek o śmierci artysty poinformowała jego żona. Po długiej i ciężkiej chorobie zmarł mój mąż Jan A P Kaczmarek. Do końca był wojownikiem ufającym, że wyzdrowieje i będzie dzielił się swoją twórczością z nami. Czuwałam przy nim do końca. Zmarł otoczony miłością, wartością, w którą wierzył najmocniej, napisała żona muzyka Aleksandra Twardowska-Kaczmarek.